Ja go kojarzę od dzieciństwa, także 40 lat. To był taki jakby taki punkt wytyczny nieraz właśnie, czy spotkań, czy jeżeli ktoś pytał o trasę, albo to na przykład od tego miejsca, od tego zegara. Także on był od zawsze.
To jest zegar, który tutaj funkcjonuje na tym budynku od lat 70., od początku lat 70. To była praca, która była przygotowywana przez technikum elektryczne, przez uczniów tego technikum elektrycznego. Dzisiaj widzimy całkiem nowy mechanizm, który zarządza zegarem, pełna elektronika i mam nadzieję, że pozostanie on w dalszym ciągu tym, czym jest dla Nowohucian, takim symbolem, bo tutaj wielu z nas i w młodości, i teraz umawiamy się po prostu pod zegarem na Centrum D.
My zamontowaliśmy panele LEDowe i zaprojektowaliśmy cały panel sterujący, jeśli chodzi o oprogramowanie. Także teraz oprócz godziny i daty możemy wyświetlać dowolny tekst w ramach tego czterosegmentowego pola wyświetleń. Godzina i data była wyświetlana. W tej chwili jest możliwość rozbudowy zegara o kolejne czujniki. Na pewno chcielibyśmy, żeby zamontować czujnik temperatury i czujnik powietrza. I te informacje na tym wyświetlaczu jeszcze byłaby możliwość wyświetlenia.